Wyobraź sobie taki moment w życiu. Wiesz, że jesteś kochany. Wiesz, że twoja wartość pochodzi od Boga. Wiesz, że jesteś światłem. A mimo to jedna sytuacja, jedno słowo, jeden gest od bliskiej osoby i cała twoja równowaga leci gdzieś tam w przestrzeń. Wali się jak domek z kart. Znasz to uczucie? Zaczynają się wtedy oczekiwania. Skoro ja dałem, to inni też powinni. Skoro ja kocham, to czemu tego nie czuję z powrotem? Skoro ja pracuję nad sobą, to czemu oni dalej... Ech. Wtedy właśnie wchodzi ego. Wtedy właśnie wchodzi frustracja, gniew. Znowu kopiemy gdzieś tam w czeluściach naszych traum, dramatów, dawnych zranień. Wychodzi z nas ta ludzka, warunkowa miłość. Zaczynamy walczyć, trochę tak jakby umysł i serce walczyły, co jest prawdziwe, a co jest iluzją, kim ja tak naprawdę jestem. Jak wrócić do równowagi? Ja nie wiem. Szczerze, bardzo często jestem wyprowadzany z tej równowagi. Jeśli chodzi o mnie, to ja nie mam nic do powiedzenia, ale znam osobę, która jest na pewno wielkim autorytetem i warto posłuchać i warto naśladować, czyli Jezus Chrystus. Jak reagować jak Jezus? Jak zachować równowagę w naszym trudnym świecie? Jezus, który czuł jak my. Jezus to nie był wieczny stoik z lekkim uśmiechem. To był też przede wszystkim człowiek, który czuł tak jak my jako ludzie czujemy. Czuł gniew w świątyni, czuł zmęczenie w Samarii w łodzi, czuł frustrację, na przykład do swoich uczniów. Jak długo mam was jeszcze znosić? Czuł smutek nad Jerozolimą i w końcu czuł osamotnienie, na przykład w Getsemani. I takich sytuacji w Piśmie jest wiele, dlatego zagłębimy się w kilku przykładach, by zrozumieć, jak działał Jezus, jak reagował Jezus, bo przypominam jeszcze raz, oprócz tego, że był Synem Bożym, był przede wszystkim żywym człowiekiem. Każda reakcja Jezusa wynikała nie z emocji, a w zakorzenieniu w Ojcu. I to jest klucz. A takich kluczy jest jeszcze wiele, więc podzielmy to na 7 kluczy. Klucze Jezusa do równowagi. Jezus czuł emocje, ale nie był przez nie prowadzony. A spojrzawszy na nich z gniewem, zasmucony z powodu zatwardziałości ich serc.
Sytuacja. Jezus uzdrawia w szabat chorego człowieka. Robi to, gdyż chce mu pomóc. Chce, żeby ten człowiek był szczęśliwy. Faryzeusze obserwują to nie z troski o chorego, a po to, by oskarżyć Jezusa. Jezus w tym momencie czuje gniew, ale jest to gniew wynikający z miłości i prawdy, a nie z ego. I to jest różnica. Jezus reaguje w sposób jasny, nie wybucha, nie obraża, robi dobro pomimo oporu. Czyli jest światłem, robi to, co jest konieczne, czyli prawdę, przekazuje prawdę faryzeuszom w danym momencie, ale nie próbuje się nad nimi wywyższać i nie robi tego z nienawiści, a wręcz żeby ich spróbować z tego zaślepienia wyrwać. Jaka to jest lekcja dla nas? Emocje same w sobie nie są grzechem. Problemem nie jest gniew. Problemem jest to, kto nim rządzi i czy my wchodzimy w to poprzez nasze ego. Jak chcemy reagować jak Jezus, to pozwalamy tej emocji się pojawić, nie oddać jej sterów i działać z poziomu prawdy, a nie impulsu. Miłość bezwarunkowa nie równa się brak granic. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy! Sytuacja. Jezus mówi bardzo mocne słowa do autorytetów religijnych. Nie po to, by ich upokorzyć, ale aby obudzić. Jak reaguje Jezus? Nie udaje, że wszystko jest w porządku. Nie usprawiedliwia zła miłością i stawia wyraźną granicę. Lekcja dla nas: miłość nie polega na byciu miłym za wszelką cenę. Miłość to również, uwaga, odwaga do powiedzenia prawdy. Reagować jak Jezus to kochać ludzi, nie zgadzać się na kłamstwo, manipulację oraz przemoc i nie mylić pokory z uległością. Jezus też nie dawał sobie wejść na głowę komukolwiek. Kiedy potrzebował swojej przestrzeni, na przykład na modlitwę, to nawet najukochańszym uczniom mówił: teraz nie, teraz nie chcę rozmawiać, teraz potrzebuję być z Ojcem i się modlić sam ze sobą. Przyjdzie czas na rozmowę, przyjdzie czas na wspólną modlitwę. To nie wynikało z ego, to wynikało z miłości do Ojca i samego siebie, ale również do miłości do innych swoich braci i sióstr.
By ci też mogli pobyć ze sobą, a nie tylko automatycznie podążać za Jezusem i nie próbować rozmyślać nad tym, co ja mam sobie zmienić. Jezus nie uzależniał się od reakcji ludzi. Jezus jednak nie powierzał im samego siebie, bo wszystkich znał. Sytuacja. Tłumy są zachwycone po cudach Jezusa. Popularność rośnie, jednakże Jezus nie buduje na tym swojej tożsamości. Wie, kim jest i wie, po co to robi. Jak reaguje Jezus? Nie karmi swojego ego, nie uzależnia się od aprobaty i ciągłym mówieniem, ale jesteś fantastyczny, ale jesteś cudowny, jesteś Mesjaszem, jesteś wielki, jesteś cudotwórcą. Wie, kim jest bez zewnętrznego potwierdzenia, czyli miłość do samego siebie jest tak mocna, że doskonale wie, kim jest i żadne słowa, ani te dobre, ani te niedobre, nie mają na to wpływu. Jest pełna równowaga. Lekcja dla nas? Jeśli twoja wartość zależy od innych, to zawsze ktoś będzie miał nad tobą władzę. Reagować jak Jezus to robić dobro nawet wtedy, a przede wszystkim wtedy, jak nikt nie bije braw. Nie zmieniać siebie, by zasłużyć na miłość. Jezus pozwalał sobie na potrzebę wsparcia. Smutna jest moja dusza aż do śmierci. Zostańcie tu i czuwajcie ze mną. Getsemani. Jezus wie, co nadchodzi. Boi się, denerwuje się, jak to człowiek, który tym bardziej wie, co za chwilę się stanie. Prosi uczniów o obecność, o czuwanie, a oni zasypiają. Jak reaguje Jezus? Nie udaje twardego, nie zaprzecza emocjom, jest mu po prostu smutno i zawiódł się, że jego najbliżsi uczniowie po prostu zasypiają jak gdyby nigdy nic, kiedy prosił ich o wsparcie. Kiedy w tym momencie, akurat w tym momencie potrzebował ich bliskości. Znajome, nie? Przeżywa zawód, ale jak to Jezus nie zamyka serca i rozumie i akceptuje daną sytuację. Lekcja dla nas. Duchowa dojrzałość to nie brak potrzeb, to zgoda na ich istnienie bez żądania, by inni je wypełnili. Reagować jak Jezus to mówić. Potrzebuję Ciebie, potrzebuję wysłuchania, potrzebuję zrozumienia, potrzebuję akceptacji. Ale nie budować tożsamości na tym, że ktoś czegoś nie sprostał. Dawanie. Gdy urządzasz ucztę, zaproś ubogich, ułomnych, chorych i niewidomych.
Sytuacja. Jezus uczy, że prawdziwe dawanie to nie oczekiwanie rewanżu, wdzięczności ani uznania. Jak reaguje Jezus? Daje, bo to zgodne z jego naturą i przede wszystkim nie sprawdza, czy się opłaciło. Dawanie to nie handel, że ty dajesz coś i ktoś musi w zamian coś dać. Dajesz, bo kiedy masz w sercu Boga, kiedy działasz przez Ducha Świętego, to dawanie jest normalnością, czymś zwyczajnym, a jednocześnie tak niezwyczajnym. Dajesz, bo chcesz, bo wiesz, że ktoś potrzebuje. Koniec. Niczego w zamian więcej nie potrzebujesz, jeśli podążasz za Jezusem. Więc lekcja dla nas. Jeśli dajesz i czekasz na zwrot, to już nie jest dar, to jest inwestycja w ego. Reagować jak Jezus to dawać w pełni, nie liczyć, nie rozliczać się i nie zbierać długów emocjonalnych. Najpierw serce, potem duchowość. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam wspomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim. Sytuacja. Kazanie na górze. Chyba najważniejsze. Przynajmniej dla mnie. Jezus mówi jasno. Nie ma duchowości bez czystego serca. Jak reaguje Jezus? Nie oddziela relacji z Bogiem od relacji z ludźmi. To ma być pełna harmonia. Na tym polega ta równowaga.
Pokazuje, że nieprzebaczenie blokuje przepływ miłości. Lekcja dla nas. Nie da się kochać Boga, uciekając od prawdy w sercu. Reagować jak Jezus to przebaczać dla siebie, nie dla winnego i stawiać granice, ale bez nienawiści. Nie z ego, nie z góry, w miłości bezwarunkowej. Zaufanie Ojcu mimo lęku. Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich. Wszakże nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Sytuacja. Jezus boi się, bo wie, co go czeka. Wie, ile bólu przed nim, ile zniewagi, nienawiści, ile tortur, ile bólu fizycznego i mentalnego. Więc jako człowiek boi się i wręcz w jakiś sposób próbuje poprosić o to, żeby ojciec jeszcze zmienił decyzję. Jednakże wie, co musi zrobić.
I w tym momencie daje jasny sygnał, że Twoja wola, Ojcze, będzie. Także Jezus nie udaje, że się boi. Nie próbuje teraz zgrywać bohatera. Tym bardziej, że wie, co się stanie. Jezus reaguje w sposób następujący. Mówi prawdę o lęku. Jednakże oddaje ster Ojcu. Nie ucieka, ale też nie forsuje się swoim ego heroizmem. Lekcja dla nas to zrozumienie, że zaufanie to nie brak strachu. Zaufanie Ojcu to decyzja pomimo tego strachu. By otwarły się nowe drzwi, musimy zamknąć te stare, może i bezpieczniejsze dla umysłu. Ale wiecie doskonale, jaka to jest też iluzja. Zaufanie Bogu to oddanie Mu steru. To działanie z serca. I strach się będzie pojawiać. Lęki, wątpienie, a kiedy jeszcze nie widzimy pewnych owoców, to dochodzi do nas złość, niecierpliwość. Ale te doświadczenia są nam potrzebne. Potrzebne po to, żeby zbudować swoją pewność siebie, że pomimo tego wszystkiego, pomimo strachu, dążymy do celu razem z Bogiem. A tylko Bóg ma pełny obraz naszego życia. My mamy tylko mały piksel w obrazie. Więc tak samo jak Jezus zaufał Ojcu, że ta sytuacja, te ukrzyżowanie, to wszystko, co się będzie działo przed tym ukrzyżowaniem i po, jest potrzebne. I taki jest plan. I życie nie zawsze będzie usłane różami. No chyba że będzie mnóstwo kolców z łodyg tych róż, więc będzie ból, będzie strach, będzie zwątpienie. Ale w zaufaniu do Ojca otwierają nam się nowe drzwi, nowe sytuacje, nowe osoby, na które nie jesteśmy gotowi teraz, kiedy te stare nie zostanie zamknięte, kiedy pomimo strachu zaufamy Ojcu, że czeka nas nowe, lepsze. Reagować jak Jezus to nie zawsze bycie spokojnym. To bycie zakorzenionym w Ojcu. Nie w reakcjach ludzi, nie w owocach natychmiast, ale w Ojcu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że któreś z tych słów, przykładów były Wam potrzebne, by się uwolnić, by zaufać. I chciałbym jeszcze na koniec, dla tych, którzy zostali, bycie Chrystusem w działaniu to przede wszystkim też pomoc tym, którzy tego najbardziej potrzebują. Więc ja nie potrzebuję tu teraz żadnych YouTube'owych kwestii, dzwoneczków, subskrypcji. Spójrzcie w opis. Spójrzcie w opis i tam będzie Link do zbiórki. I chciałbym na tym kanale, ponieważ chciałbym więcej znowu filmów tworzyć, żeby to była taka tradycja, żebyśmy zawsze gdzieś na koniec, kiedy coś dostaliśmy od siebie, dać komuś, kto tak naprawdę tego potrzebuje. I to chociaż złotówka, cokolwiek jest istotne, bo może zmienić czyjeś życie i to jest ważne. Zmieniamy siebie, ufamy Bogu, mamy w sobie Ducha Świętego i działamy poprzez serce i dajemy, dajemy i siejemy. Jesteśmy światłem i dawajmy to światło dalej. Bądźmy siewcami, którzy sieją dobro bez względu na okoliczności, które będą się zdarzać. Więc jeszcze raz zapraszam tam i ile możecie, tyle pomóżcie. A ja Was żegnam i widzimy się już niedługo.